Jak kobieta uzupełnia energię miłości? W tym filmiku dr Torsunov mówi o tym, w jaki sposób kobieta powinna uzupełniać w sobie energię miłości oraz co się dzieje, kiedy tego nie robi.
Понимаете, то есть женщина отдает энергию любви, ей надо было восполнять.
Zrozumcie, że kobieta przede wszystkim oddaje energię miłości, więc powinna ją uzupełniać.
Вообще, если говорить о восполнении энергии любви, то это классика.
Jak to robić?
Для всех женщин одинаковая.
To jest klasyka. Dla wszystkich kobiet wygląda to podobnie.
Вот какая это классика? Нужны подружки,
Na czym to polega? Kobiecie potrzebne są przyjaciółki, z którymi może ona w taki miękki, przyjemny sposób porozmawiać, ponieważ takie delikatne rozmowy, inspirujące rozmowy napełniają energią.
с которыми ты будешь мягкий такой добрый, нежный разговор вести, и они тебя наполняют. Женщину наполняют ни дети, ни муж. Они расходуют. Это расходование приятное, нужное человеку, женщине, но оно все это расходование.
Trzeba zrozumieć, że kobiety nie napełnia energią mąż, czy dzieci, czy dom, ponieważ chociaż są to przyjemne i ważne rzeczy, to one przede wszystkim wymagają wydatkowania energii od kobiety.
То есть женщина тратит силы на родителей, на детей, на мужа, на квартиру, на все это она тратит силы.
Kobieta wydaje z siebie bardzo dużo energii, ona zużywa tą energię na męża, na dom, na dzieci, nawet na rodziców.
Она берет силы только из трех источников. Из подружек,
I ona może czerpać, czyli uzupełniać tą energię tylko z następujących miejsc.
из природы и из храма. Или, допустим, из лекций слушать.
Z przyjaciółek, inspirujących przyjaciółek, z natury oraz ze świątyni, ze świętego miejsca, ewentualnie z jakichś inspirujących wykładów dotyczących rozwoju osobistego czy duchowego.
Это тоже такая нравственная или духовная деятельность. Если женщина не пополняет силы, какой она становится? Капризной, замученной, несчастной,
Kiedy kobieta nie uzupełnia w sobie tych sił, tej energii, jaka się staje?
агрессивной, ленивой, болезненной.
Nieszczęśliwa, kapryśna, agresywna, leniwa, obolała.
Понимаете, то есть если женщина теряет силы, что с ней происходит? Она первое, что происходит, у нее портится настроение, она начинает выносить мозги мужу.
Rozumiecie? Co się dzieje, kiedy kobieta traci siły, traci energię? W pierwszym etapie psuje jej się nastrój, w kolejnym zaczyna doprowadzać męża do szaleństwa. Podsumowując, należy zrozumieć, że kobieta powinna uzupełniać w sobie energię miłości, ponieważ przede wszystkim ją wydaje, wydatkuje na swoich najbliższych, na dom, na otoczenie. Należy także zrozumieć, że kobieta nie powinna oczekiwać, że mąż czy dzieci napełnią ją energią. Powinna zrozumieć, że tą energię uzupełnia najskuteczniej dobra przyjaciółka, z którą można porozmawiać na jakieś inspirujące, przyjemne tematy, łono natury, przebywanie na łonie natury, uprawianie jakiegoś sportu czy spacery na łonie natury, jak również świątynia, kościół, jakieś święte miejsce, w którym czujemy inspirację, możemy napełnić się tą energią duchową. Ewentualnie jakieś inspirujące wykłady dotyczące rozwoju duchowego czy osobistego. To w tych miejscach kobieta powinna uzupełniać siły, ponieważ jeżeli tego nie robi, to staje się kapryśna, agresywna, I zaczyna obwiniać o wszystko męża, zaczyna bardzo zamęczać go swoją obecnością.